Cześć drodzy widzowie, ja jestem Bob Inwestycje, a w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o przyszłości Paryża, jak to będzie wyglądało i czy w ogóle Paryż możemy już nazwać drugim RMR-em, no bo hej, w sumie to trwa dwa razy dłużej niż Paryż, promocja oczywiście. W sumie to Paryż już był w Source 1 i w Source 2. W sumie to Paryż będzie jedynym eventem, który miał koniec promocji w Source 1, jak i w Source 2. Jest to dość ciekawe. Ej, w sumie te ilości Paryża są ogromne, no co, jak to będzie wyglądało? Ale przed tym wszystkim, widzowie, chciałbym was zaprosić na mojego Discorda, gdzie trwa aktualnie konkursik na 20 Paysafe Card, link w opisie. Przy okazji, jakby ktoś chciał sprzedać swoje skinki lub inwestycje, zapraszam do mnie na priv oraz kupić RMB-ków, no niestety u mnie nie kupicie, bo inwestuję, według mnie są aktualnie fajne czasy na doinwestowanie w niektóre rzeczy i będą jeszcze fajne czasy, jak sobie leciutko może Paryż spadnie, a raczej spadnie i to nawet nie leciutko, więc Antwerp, Sztokholm, liczę na was. No i przy okazji, jakby ktoś chciał Widza Plus, bo w dzisiejszym odcinku będziemy bazowali na Widzu Plus, to wbijajcie na Discorda, wpisujcie tak /top, klikajcie sobie topkę, sprawdzajcie tak naprawdę, którą macie pozycję, jeżeli jesteście w top 5, w top 10, przepraszam, tekstowym bądź voice czacie, to podbicie na priv, sprawdzę was, zweryfikuję, czy jesteście aktywnymi widzami, czy dajecie komentarze na YouTube, jak dajecie, to możecie otrzymać widza plus. Jak otrzymacie widza plus, to będziecie mieli wtedy dostęp na kanał premium. Na kanał premium, gdzie podsyłamy dość fajne informacje, fajne też informacje dajemy odnośnie niektórych wlep, które lepiej wyglądają. Co prawda nie jest to częste, jak sami widzicie, ale rzeczywiście tutaj VIP-y lub też widzowie plus podsyłają, więc fajnie, zapraszam. Tutaj Kuba przesłał w zasadzie K, bo Discord, nie wiem, jakoś tak średnio działa, informacje odnośnie otwarć na 1 wrzesień i Paryż miał 322 miliony. Po czym Kuba podesłał wczoraj, albo dzisiaj, wczoraj, informację na 1 październik i możecie zaobserwować, widzowie, że Paryż już nie ma 322 miliony, a 432 miliony, przez co prawie trzykrotność jest Antwerpu. Supply Antwerpu razy 3 może być na spokojnie tutaj zrobiony. Co to oznacza dla nas, dla inwestorów? No, z jednej strony fajną informację, bo Sztokholm i Antwerp dzięki Paryżowi jest jeszcze po fajnych cenach, a później może dość fajnie wystrzelić, bo nie oszukujmy się, drużyny, które są w Sztokholmie i w Antwerpie, nie za bardzo się powtarzają w Paryżu. Okej, są takie, które się powtarzają, ale to możecie sobie zaobserwować na przykład teraz wchodząc w kapsułki z Antwerpu, Antwerp, jakie drużyny się nie powtarzają. Pierwsza, o, tutaj pretendenci. Jest to jedna z gorszych kapsułek ze względu na fakt, że Imperial się nie powtarza, Astralis się nie powtarza, G2 się powtarza, Vitality się powtarza, MIBR nie pamiętam, ENCE się na pewno powtarza, Force się powtarza z lepszym logiem, Bad News Angel również się powtarza z lepszym logiem. I powiecie, no dobra, no to może nie być najlepszym wyborem. I w ogóle no nie jest najlepszym wyborem, chociaż z drugiej strony ma Imperial zielony, który jest bardzo dobry, ale czemu to stoi obok siebie?
I czemu to stoi obok siebie? Bo ma tak, 9Z się nie powtarza, Complexity się powtarza i wygląda dość identycznie. Team Liquid jest totalnie lepszy w Antwerpie i się powtarza w Paryżu. Spirit się nie powtarza, IHC się nie powtarza, Renegades się nie powtarzają, Eternal Fire się nie powtarza, Outsiders się nie powtarza. Ta kapsułka jest bardzo dobra, jeżeli chodzi o inwestycje. Również legendy mają coś podobnego. Furia się powtarza, ale wygląda totalnie inaczej. W Antwerpie według mnie lepiej. Zielony, toksyczny vibe, fajny. NIP się powtarza, Navi się powtarza i wygląda inaczej leciutko, ale to jest taka znikoma różnica. Copenhagen Flames się nie powtarza, Heroic stare logo się powtarza, ale to jest stare logo, Big się nie powtarza, FaZe się powtarza, wygląda dość identycznie, Cloud9 się nie powtarza, Cloud9, Big, Copenhagen Flames, Furia, Heroic to są naprawdę mocne drużyny, które mogą boostować tą kapsułkę, no i Navi i FaZe na dobicie, dość mocne, popularne drużyny, więc też jest fajna kapsułka pod inwestycje. A jeżeli chodzi o Sztokholm, to widzowie również tam, czemu kapsula Antwerp, kapsule zaraz się tam. Również są fajne wybory. Zobaczcie chociażby kandydatów, pretendenci dla mnie już schodzą na drugi temat w momencie, kiedy mamy Virtus Pro, które się nie powtarza, no nie powtarza się, nie powtarza się. Copenhagen Flames, która się nie powtarza, Sharksy, które się nie powtarzają, Entropiq, które się nie powtarza, FaZe, które się nie powtarza, Renegades, które się nie powtarzają, Tylo, które się nie powtarza i Godsent, które się również nie powtarza. Co za tym idzie, również to na long term powinno być bardzo fajne, zwłaszcza że jest tu Tylo. Ale, co jest warte do podkreślenia w dzisiejszym materiale, słyszałem ostatnio, że Tylo chce przewrócić sobie całą chińską drużynę, więc no powoli inwestorzy z tej kapsułki mogą być w strachu, bo również Virtus Pro wróciło pod stare logo, co nie jest dobrą informacją dla nich. A Entropiq, no Entropiq to tam jeszcze jest słaby, więc to jest spoko, ale jakby Virtus Pro wróciło, Tylo wróciło i było jakimś cudem kolejny event bez tła, no to ta kapsułka by troszkę straciła na swojej wartości. Żeby nie było, widzowie, jeszcze tutaj dodam Challengersów, no bo ktoś może powiedzieć, ej słuchaj, ale no Challengersi też są, no dobra. Astralis się nie powtarza, Movistar Riders się nie powtarza, Spirit się nie powtarza, MOUZ się powtarza, MOUZ, które boostowało niesamowicie w górę tą kapsułkę, Heroic się powtarza, tu jest starsze logo również, tylko to logo też jest takie średnie jak w Antwerpie, chociaż w Paryżu rzeczywiście jest bardzo ładne, no ale dalej są te stare loga, komuś się to może rzeczywiście podobać, no nie oceniam, nie? Pain się bodajże powtarza się niestety w Paryżu, Big się nie powtarza, ale to jest Big z obramówką, więc to takie, no, ktoś lubi, ktoś nie lubi, no i ENCE się powtarza trzy razy to samo logo, no pff, jest jak jest. Jeszcze możemy dodać na dobitkę legendy w sumie, no ale legendy to tak, Furia się powtarza, tutaj wygląda zdecydowanie inaczej niż w Antwerpie w Paryżu, NIP się niestety no powtarza, Navi się niestety powtarza, Evil Genius to tam do śmieci możemy wyrzucić, Vitality niestety się powtarza, Navi leciutko inaczej wygląda, Vitality wygląda tutaj według mnie zdecydowanie najlepiej, G2 się niestety powtarza, Gambit Esport to tam do śmieci też możemy wyrzucić, Team Liquid się powtarza, ale wygląda najładniej w Sztokholmie, Sztokholm, Antwerp, Paryż, taka jest bynajmniej moja topka, jeżeli chodzi o Furię, no to jest Antwerp, Sztokholm, Paryż, a jeżeli chodzi o Vitality, to Sztokholm, Unfair Paryż to to samo, więc bez różnicy. Tak, żeby nie było, są kapsułki, są, rzeczywiście to się nie powtarza, ale no wiecie, no tamta kapsułka ma bynajmniej większy potencjał niż legendy i niż pretendenci. No ale dobra, tu nie o to chodzi. Chodzi tutaj głównie o to, żeby sprawdzić, czy Paryż może być drugim RMR-em. Czy Paryż w ogóle się nadaje na drugie miano RMR-a? Według mnie się nadaje. Zapytacie się dlaczego. Dlatego, że RMR trwał 52 dni. Promocja na RMR trwała 52 dni. Paryż 104 dni i się nie zapowiada, żeby się zakończyło na dniach, chociaż jest to bliżej już niż dalej. Ale co to oznacza? Oznacza to, że RMR na końcu promocji, na końcu podkreślam, na końcu, nie w trakcie, a na końcu promocji miał 800 tam do miliona. Ja słyszałem i widziałem bynajmniej 800, ktoś mówi, że milion, spoko, dacie screenshota, uwierzę. Jestem w stanie w to uwierzyć bynajmniej nawet, bo to był RMR. Ale co tutaj chodzi? Chodzi tutaj o to, że jeżeli kandydaci, i właśnie, powiedzmy sobie tak, Paryż 7 kapsułek, RMR 3 kapsułki. Widzowie, to jest tragedia, po prostu tragedia. Pół miliona, nie ma jeszcze końca promocji na Source 2, bo na Source 1 był. Nie ma jeszcze końca promocji na Source 2, a już jest pół miliona kandydatów. Przecież jak skończy się promocja i się wyleje to wszystko na rynek, to ja jestem ciekawy, czy tutaj do miliona nie dojdzie. Strzelajcie w komentarzu i dajcie znać, czy będzie 1 milion Paryż, bo jak będzie 1 milion Paryż, to uhuhu, hu, ho, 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 panowie, inwestorzy w Paryż, <laughs> haha. Ostatnio w ogóle był jakiś ziomek, który wbił na Discorda i stwierdził, że Paryż po roku będzie kosztował 32 zł. Kapsułka. Jakby, wow, w sensie, wow, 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 wow. Ja jestem pełen podziwu, że są serio tacy ludzie, którzy w to wierzą. No i podsumowując, widzowie, według mnie Paryż będziemy mogli niedługo nazwać oficjalnie RMR, RMR 2.0. Śmiesznie to będzie wyglądało. RMR 2.0. Śmiesznie to będzie w ogóle wyglądało i się nazywało, no ale bliżej już Paryżowi do tego niż dalej. Otwieralność mówi sama za siebie, supply Antwerpu razy 3 mówi samo za siebie, już tak supply Sztokholmu można powiedzieć, o Jezu, to no widzowie, dajcie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie, trzymajcie się, no i cześć.